Cześć, jesteśmy na Pixel Heaven. No, pogoda dopisuje, słońce tak świeci, że ledwo co widzę. E, jest bardzo gorąco. Jest sobota, więc główny dzień, są tłumy, więc idziemy do środka.
Pixel Heaven to prawdziwa uczta dla wszystkich fanów klimatów retro i tytułów niezależnych. Kolejna już edycja tego popularnego wydarzenia jak co roku przyciągnęła tłumy uczestników. Przygotowano ponad sto stanowisk dla wielbicieli sprzętów takich jak Z X Spectrum, Atari czy Amiga. Znalazły się też flipery, gadżety na sprzedaż i stoiska z grami planszowymi.
Na Pixel Heaven jest również zorganizowany giermasz, e, czyli jest to wielka wystawa gier, e, na której można po prostu kupić e, bardzo tanio hity różne. Na przykład najtaniej na P C można kupić gry za pięć złotych, a na konsolę od dwudziestu. No i na przykład tutaj mamy stoisko z grami za pięć złotych. Ale naj-, najciekawszą ofertą moim zdaniem tutaj jest to, że można sobie kupić trylogię Wiedźmina za stówę, czyli wszystkie trzy części. Tu mamy koszulki. Mi się bardzo ta podoba. Z Halo.
Jestem zaskoczona w ogóle ilością ludzi i rozmaitością. Nie wiedziałam, że polski rynek gier jest taki rozwinięty. E, bardzo mi się podoba. E, nigdy nie miałam konsoli Atari, więc miałam pierwszy raz okazję na niej zagrać.
Podoba nam się bardzo. Jesteśmy już, znaczy ja jestem takim staruchem, że, że tutaj to są moje klimaty dzieciństwa i, i w zasadzie cały dzień mamy, mamy z głowy i, i non stop jest coś do roboty.
Dzisiaj przyjechałem z grą, która nazywa się Mosh Pit Simulator.
Okej, opowiedz mi, o co w niej chodzi, bo wygląda jak pornografia.
No właśnie nie wiem. To jest gra, w której przychodzą do nas ludzie i trzeba ich odpychać. To jest jak życie. E, tylko że oni są na golasa, bo...
Czyli to jest taka metafora jakaś głębsza, tak?
Bardzo płytka, tak. To jak, jak ten cały żarcik w ogóle z tą grą.
Okej, a na czym polega roz-, rozgrywka?
No tak, trzeba ich łapać za tyłek na przykład, albo bić, albo można ich rozciągać i strzelać nimi jak z procy.
Nie, wcale nie brzmi jak pornografia.
E, można też z nimi tańczyć, e, można, różne, można z nimi oglądać telewizor nawet.
Za moimi plecami znajduje się mnóstwo stoisk, można pograć w wiele różnych gier. Niektóre już się pojawiły na rynku, niektóre jeszcze nie. Jest na przykład Seven, e, The Days Long Gone, które jeszcze nie zostało wydane, a którego zapowiedź możecie już przeczytać na Gamezilli. E, Jest na przykład e, Serial Cleaner od iFun for All, jest zwycięzca tegorocznej edycji e, Indie Showcase na Digital Dragons, czyli nine one one Operator. Co jest jeszcze? No, jest tego mnóstwo. E, Jest Vile Monarch razem z Crush Your Enemies. No, generalnie jest tego naprawdę mnóstwo i myślę, że spędzimy dużo czasu na testowaniu tych gier.
Wykłady, prelekcje i panele są bardzo ważnym elementem eventu. Na nich mogliśmy nauczyć się wielu interesujących, wartościowych rzeczy na temat gier i funkcjonowania branży. Tym razem największą atrakcją była prawdziwa ikona game devu Peter Molyneux. Niestety nie pojawił się osobiście, a jedynie wypowiadał się za pośrednictwem Skype'a.
Jak Ci się podoba Pixel Heaven?
No, tak jak zawsze mi się podobał w ciągu ostatnich tych czterech lat, więc wszystko jest okej.
Czyli od czterech lat tak samo wygląda ta impreza.
No, znaczy lokalizacja się zmienia, ale ogólnie jest wszystko. Znaczy ten retro styl. I co by tu jeszcze dodać? Mm.
A czemu akurat e, na Pixel Heaven wszedłeś? Czym się interesujesz? Lubisz e, retro?
No, jestem do wielkim miłośnikiem retro, ogólnie lubię stare gry, starą muzykę. Znaczy, starą znaczy dru z drugiej połowy lat... Z, z drugiej połowy dwudziestego wieku. Filmy też starsze lubię, jakoś nie cierpię nowych czasów generalnie.
Tak na razie uważam, że atmosfera jest bardzo spoko i, i myślę, że dużo ciekawych rzeczy będzie można tutaj znaleźć.
A jak z twojej perspektywy, ze strony bardziej od środka wygląda Pixel Heaven? Jak to wygląda organizacyjnie?
E, Ale konkretnie na tych targach? E, No bardzo dobrze, bo mamy e, generalnie duże zainteresowanie, cały czas jest kolejka. Troszeczkę nawet takim błędem było, że mamy tylko dwa komputery, a nie trzy czy cztery, bo się nie spodziewaliśmy aż takiego ruchu, ale, ale to dobrze, bo jest nas dużo. Przyjechaliśmy tutaj w takiej mocnej ośmioosobowej ekipie e, z czternastu pracowników, także jakoś sobie dajemy radę tutaj z obsługą i opowiadaniem na bieżąco, a kto ma czas, ten siada i gra.